Masz czasem tak, że lista zadań rośnie, a ty scrollujesz social media? Nad twoją głową pojawia się czerwony kryształek stresu. Wszyscy mówią, po prostu zacznij. Ale to jak kazać Simowi malować obraz, gdy jego pasek energii jest na czerwono. Akcja ciągle się anuluje, prawda? Twoje zadanie wydaje się ogromnym, strasznym potworem. To nie lenistwo. To mózg, który włącza tryb unikania. Zadanie jest po prostu zbyt duże i przytłaczające. Jak wielkiego, groźnego kołplanta, który chcecie zjeść. Zamiast walczyć, oszukaj system. Wypróbuj zasadę dwóch minut. To jak mini-quest w grze. Wybierz najmniejszy możliwy krok. Nie napisz esej, ale otwórz dokument. Nie posprzątaj pokój, ale podnieś jedną skarpetkę. Zobacz, jak ten straszny potwór w twojej głowie zamienia się w mały, uroczy plumbob. Kiedy wykonasz ten mały krok, twój sim dostaje zielony mulet zmotywowana. Pojawia się pasek postępu i słyszysz ten satysfakcjonujący dźwięk. To daje twojemu mózgowi sygnał, że to wcale nie jest takie straszne. I nagle masz ochotę na kolejny mały krok. Spróbuj następnym razem. Małe kroki to supermoce.